Siemanko ziomeczki, ja jestem James i witajcie już w trzecim odcinku z Hearthstone'a. No to co, zaczynamy moją ulubioną klasą, czyli magiem. Wymienimy sobie tą kartę, bo dobra. Jakaś tam może być, dobra, no to jedziemy. Mam nadzieję, że dzisiaj coś wygramy. Bo naprawdę słabo, słabo. O, murloczka, już na bogato widzę. A to ja sobie... Nie, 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 nie będę tego zużywał. To tak nie trzeba tajemniczych pocisków zużywać. Walnąłem sobie K, a on znowu go zrobił. No i dobra. No to ja sobie znowu walnę tego. Jak walnę tajemnicze pociski, to zabiję tego od razu i od razu on straci. Nie, w razie ja zostawię tajemnicze pociski. To jest naprawdę dobra karta. Ty, bo znowu przegram. Jednak mogłem walnąć te tajemnicze pociski. Nie wiem, czemu ja tak tę kartę trzymam. Z każdą zranioną postać przez... Zamroź każdą zranioną postać przez tego stronnika. Okej, więc musimy walnąć te tajemnicze pociski. Naprawdę słabo widzę. No i jeszcze raz powalniemy, bo i tak nie mam na razie co wystawiać tego. On postawił szarżę, którą ja zaatakuję. No oczywiście, no innej możliwości by nie było. Dobra, 5. Mogę zrobić tak, to jest zaklęcie. Mogę wziąć na przykład to, stawić i oddać ruch. I zobacz. Wziął monetę, czyli jakąś dobrą kartę pewnie wystawia. Nie taka dobra, ale z prowokacją. No i se pancerza wziął. Dobra. O Boże, o Boże. Jeszcze jest wszystko dobrze. Mogę mu zamrozić postać i wystawić tego.
I to będzie bardzo dobrym pomysłem, ponieważ rozwalę mu tego. To nie jest taki zły pomysł. Rozwalę mu tego. Albo. Albo wezmę tą, tam sobie hapsa trochę. I walniemy go. Ładnie, dobra. Zobaczymy, co on teraz robi. <laughs> Już pancerza, bo ma mało życia, to sobie pancerz. O, i dopiero zaczął atakować moje karty. No i dobrze. Kurde, miałeś mi karty atakować. Dobra, teraz wystawimy sobie, myślę, że tą kartę. Rozwalimy mu tego i walniemy mu w bohatera. To był najlepszy ruch. <laughs> O nie. Karty będę musiał rozwalić od razu. Mam 8. O, no to ładnie mi dobrało. Ładnie mi dobrało. 4 i zostanie mi 4, żeby użyć żywiołaka. Właśnie to mi chodziło. Tak sobie użyję, walniemy mu bohatera. No, bohatera. Dobra, lecimy. No, on mi będzie walił moich. O to chodzi. Oj, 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 to się teraz porobiło trochę. Ich. Dobra. Teraz jakoś to elegancko zrobić. Twoi pozostali stronnicy, to weźmiemy sobie to. To nie jest taki zły pomysł. Czekaj, zostanie mu 9. Okej. Rozwalimy mu tego. I jak dobrze pójdzie, to w następnej rundzie już go rozwalam. Więc to nie był taki zły pomysł. Ach, no dobra, no to już wygrałem. On niestety będzie ciągle mi go... A, jeszcze egzekucją go rozwalił. O, wstawił ogra, ale niestety nie ma tego. A, jak to się nazywa? No i niestety już przegram, no co? Co ja mogę wstawić sobie karty, bo się pobawić fajnie można. Zawsze. I no żegnaj, ziomek. No. Więc to było na tyle. W końcu po pierwsze wygrałem. Więc trzymajcie się, cześć.